Gdzie światło spotyka mrok. Jesteś osiemnastoletnią córką króla ludzi, masz na imię Awa i właśnie tracisz pozycję na dworze, bo urodził się twój brat, następca tronu. Co więcej, na twoje życie czyha nieznany zabójca. Do tej pory spokojne, poukładane życie lega w gruzach. Musisz jak najszybciej opuścić pałac. Zniknąć. Przydają się twoje treningi walki, ale po zamachu na ciebie nie masz siły uciekać. Niestety nie bierzesz pod uwagę innej opcji. Trafiasz do świata elfów, poznajesz towarzysza podróży, nie chcesz nikomu zaufać, ale nie żebyś miała jakiś wybór. W królestwie elfów odkrywasz, że twoim przeznaczeniem jest o wiele więcej niż sądziłaś do tej pory. Masz zjednoczyć zwaśnione królestwa. Odnaleźć szafirowy sztylet. Na szczęście nie jesteś sama, zjawia się nieoczekiwany sojusznik, mroczny elf. Wybierzesz światło czy mrok?